Musicie przyznać, że mój strój przy stroju tej pani i tego dżentelmena wygląda dość standardowo, ale my w Szczecinie mamy takie firmy, które właśnie przez swoją alternatywność dosłownie podbijają świat.
Zaczęło się właściwie od pasji. Ja zawsze chciałam wyglądać inaczej, chciałam się wyróżniać. Robiłam sobie ciuszki, jakieś akcesoria i kiedy okazało się, że te ciuchy i akcesoria rzeczywiście wzbudzają coraz większe zainteresowanie, wręcz graniczące z szokiem, no to postanowiłam uczynić z tego biznes. <laughs> Kiedy rzeczywiście po raz pierwszy przygotowałam karton z asortymentem na sprzedaż na festiwalu i poszedł niemal cały, no to rzeczywiście okazało się, że styl unikalny, który przedstawiam, w którym tworzę, rzeczywiście cieszy się dużym zainteresowaniem. I tak to się zaczęło. Napisałam wniosek o dofinansowanie na otwarcie działalności gospodarczej tutaj właśnie w Szczecinie. No i ku mojemu zaskoczeniu Urząd Pracy rzeczywiście uznał, że to fajny pomysł i to miało miejsce 10 lat temu. Mamy swój własny styl, oczywiście preferujemy robić kostiumy z recyklingu. One też mają bardzo taki charakterystyczny styl, są zniszczone. To są takie nasz styl, który jest niepowtarzalny, którym się gdzieś tam wyróżniamy na arenie międzynarodowej. Natomiast oczywiście warto jest też dostosowywać się do rynku. Nasz inspirują też różne rzeczy, które zobaczymy, tak? Nowa gra wyjdzie, Cyberpunk wyszedł kilka lat temu. Zaczęło nas to bardziej inspirować i gdzieś tam zaczęliśmy tworzyć więcej kostiumów w stylu science fiction. Posiadanie takiego showroomu w Szczecinie myślę, że byłoby takim rzeczywiście szczytem marzeń. Natomiast oczywiście no tutaj nasze stroje, które przedstawiamy, które robimy, jest to dosyć niszowy produkt i rzeczywiście wymagałoby to posiadania lokalu, który znajduje się w prestiżowej lokalizacji z niesamowitymi witrynami, żeby móc to po prostu dobrze przedstawić. Miałyśmy okazję wrócić dopiero z Japonii, z Osaki, gdzie reprezentowałyśmy nasz region, ale również całą Polskę na Expo w Osace, gdzie reprezentowały się różne kraje. Jest to dla nas naprawdę niebywałe wyróżnienie, gdzie Japończykom mogliśmy na miejscu pokazywać, w jaki sposób pracujemy, robiąc razem z nimi na miejscu warsztaty rękodzielnicze i zostaliśmy przyjęci naprawdę bardzo entuzjastycznie przez Japończyków i przez turystów odwiedzających Expo.
Szczecin ma wiele kreatywnych osób, powiedziałabym nawet takich pozytywnie zakręconych i to jest wartość sama w sobie. Widzimy ich pasję, widzimy ich zaangażowanie, widzimy ich aktywność i takie fuzje pomiędzy tymi laureatami, bo to jest też, myślę, warte podkreślenia, to, że pomiędzy laureatami z poprzednich edycji jest bardzo duża właśnie aktywność i połączenie sił.
Dziś znów pokazaliśmy Wam, że kreatywność, pasja i przede wszystkim odwaga to może być klucz do sukcesu w biznesie. Jeżeli więc prowadzicie swoją działalność gospodarczą, która jest oryginalna, jest kreatywna i jest twórcza, zgłoście się do kolejnej edycji programu Zrobione w Szczecinie.